Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Jest mi niezmiernie miło, że mogę przed Państwem wygłosić tutaj prezentację dotyczącą wykrywania, analizowania i monitorowania potencjalnych zagrożeń epidemiologicznych. Szanowni Państwo, może pozwolę sobie zacząć od dosyć istotnej kwestii, czyli tego, do czego tak na dobrą sprawę ABM został powołany. Nie tylko i wyłącznie do prowadzenia samych badań klinicznych, ale również do finansowania również badań epidemiologicznych. To zresztą jest zapisane w ustawie o ABM. Szanowni Państwo, nasze prace związane z rozwojem badań epidemiologicznych i stwierdzeniem, że faktycznie te zagrożenia epidemiologiczne są w Polsce szeroko rozwinięte, zaczęły się już pod koniec 2021 roku i tutaj rozpoczęliśmy różnego typu konsultacje ze środowiskiem eksperckim, następnie dokonaliśmy przeglądu literaturowego, który określał nam różnego typu zagrożenia epidemiologiczne zarówno w Polsce, jak i na świecie. Próbowaliśmy dotrzeć do dokumentów, które faktycznie wskazywałyby te zagrożenia, opisywałyby je i chcieliśmy też sprawdzić, jak to będzie wyglądać w przyszłości, tak? Jakie są zagrożenia przede wszystkim w przyszłości, jeśli chodzi o populację polską. Również weryfikowaliśmy rejestry, o których dzisiaj tutaj już podczas panelu VIP była rozmowa. Także również pod kątem samych rejestrów dostępnych w Polsce również na ten temat dyskutowaliśmy, badaliśmy je, weryfikowaliśmy. Również gdy zebraliśmy już pewien zasób wiedzy w zakresie zagrożeń epidemiologicznych, utworzyliśmy panel ekspercki, w ramach którego miał powstać dokument strategiczny, jeśli chodzi o zagrożenia epidemiologiczne w Polsce i plan jakby, który miał ku temu, plan, który miał jakby doprowadzić do zmniejszenia tych zagrożeń epidemiologicznych w Polsce. Taki dokument powstał w kolejnym roku, czyli w 2022. I tutaj przede wszystkim zbudowaliśmy pewnego rodzaju również panel ekspercki, który pomagał nam w przygotowaniu jakby głównych założeń, jeśli chodzi o te zagrożenia epidemiologiczne. I w 2020 roku został opublikowany plan rozwoju badań epidemiologicznych na lata 2023-33 i do tego została również utworzona mapa drogowa. Ja sobie pozwolę tutaj przedstawić cztery główne cele strategiczne, które zostały utworzone w ramach tego planu rozwoju badań epidemiologicznych. Tak przyznam szczerze, przysłuchując się pierwszej tutaj części konferencji, panelu VIP, bardzo dużo elementów, o których panowie tutaj mieli okazję wspomnieć, czyli chociażby o kwestii mRNA, czyli różnego typu metodach omicznych, o wykorzystaniu sztucznej inteligencji, big data, dużych woluminów danych, czy też rozwoju współpracy międzynarodowej, rozwoju młodych naukowców, została tutaj już przez panów jakby rozwinięta. I to też bezpośrednio przenosi się na kwestie badań epidemiologicznych, które zostały u nas w tych celach strategicznych również ujęte. Ja teraz pozwolę sobie je pokrótce przedstawić. Jeśli chodzi o cel pierwszy, cel strategiczny numer 1, to on odnosi się przede wszystkim do rozwoju wysokiej jakości ogólnopolskich badań epidemiologicznych dotyczących istotnych problemów zdrowotnych. Szanowni Państwo, możecie się zastanowić, po co nam ten miś, tak na dobrą sprawę. Miś odpowiada na ważne potrzeby społeczeństwa i do czego tutaj się odnoszę. Przede wszystkim cel strategiczny numer 1 odnosił się, między innymi odnosił się do tego, żeby móc w przyszłości utworzyć konkurs epidemiologiczny, który będzie dedykowany właśnie wysokiej jakości badaniom epidemiologicznym. I to też zostało utworzone, o czym za chwilę szerzej też opowiem. Cel strategiczny numer 2 odnosił się do metod omicznych, czyli też staraliśmy się podnieść innowacyjność tych rozwiązań. Także w ramach tego celu strategicznego naukowcy, którzy zgłaszaliby się do nas różnego typu projektami badań epidemiologicznych, mogliby właśnie wykorzystywać te metody omiczne w swoich badaniach. Cel strategiczny numer 3, czyli rozwój big data, rozwój rejestrów medycznych, to również jest cel, który przyświecał naszemu konkursowi, o którym za chwilę szerzej opowiem. No i cel strategiczny numer 4, rozwój współpracy międzynarodowej w zakresie badań epidemiologicznych. I tutaj również mamy przesłanki do tego, żeby twierdzić, że faktycznie w ramach tego konkursu epidemiologicznego, który został ogłoszony w tym roku, również dojdzie do faktycznego rozwoju współpracy. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem wcześniej, już w 2022 roku rozpoczęliśmy pracę nad tym konkursem epidemiologicznym odnoszącym się do wielochorobowości. Dlaczego wielochorobowość? Ponieważ uznaliśmy, że jest to istotny problem faktycznie w polskim społeczeństwie. Około 25% polskiego społeczeństwa faktycznie może mieć problem z wielochorobowością, czyli nakładającymi się różnego typu jednostkami chorobowymi na siebie i występującymi po prostu wspólnie. Jeżeli chodzi o alokację środków, która została przewidziana na ten konkurs, to jest 100 milionów złotych. Konkurs został ogłoszony w maju, a we wrześniu, w połowie września został zakończony nabór wniosków konkursowych. Wpłynęło aż 61 projektów, co uznajemy za naprawdę spory sukces.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o sam ten konkurs, tak, i możliwości tego konkursu i to, co my jako ABM próbowaliśmy jakby tutaj, jakie drogi próbowaliśmy otworzyć, jeśli chodzi o możliwości dla głównych badaczy, dla wnioskodawców, to przede wszystkim możliwość zebrania też surowych danych, które później mogą być opracowywane również przez inne zespoły badawcze, tak żeby po prostu one były dostępne, umieszczane w przestrzeni takiej, powiedzmy sobie, ogólnodostępnej, oczywiście w pełni zanonimizowane. Szanowni Państwo, jeżeli pozwolicie, to przejdę już do samego konkursu epidemiologicznego i tego, w jaki sposób on został jakby zaprojektowany przez samych uczestników, można powiedzieć, przez wnioskodawców. Tak jak wcześniej wspomniałem, przede wszystkim konkurs odnosił się do wielochorobowości. Tak jak widzicie Państwo na wykresie, zdecydowanie na, można powiedzieć, trzy pierwsze takie główne kategorie tutaj się nam pojawiają, czyli choroby układu krążenia, onkologia oraz choroby metaboliczne. Przede wszystkim ten zakres tematyczny dominował w złożonych projektach. Na kolejnych miejscach znalazły się choroby zakaźne oraz też psychiatria, co niesamowicie cieszy, ponieważ rozwój jakby w tej gałęzi medycyny również powinien być jak najbardziej istotny, również w kontekście badań epidemiologicznych. Bardzo ciekawym wykresem i danymi, które udało nam się jakby już uzyskać na podstawie tych wniosków, które wpłynęły, to typ badania. No nie ukrywajmy, badania kohortowe, czyli te takie największe badania z najdłuższym horyzontem czasu, to są badania kohortowe, później badania kliniczno-kontrolne i pozakliniczne badania interwencyjne. Chciałbym zwrócić uwagę Państwu na ten odsetek, czyli 77% w przypadku badań kohortowych. Jest to naprawdę znacząca wartość i bardzo cieszy, ponieważ to oznacza, że wnioskodawcy faktycznie wzięli sobie do serca to, żeby coś te badania epidemiologiczne wniosły do systemu opieki zdrowotnej w kontekście jakimś długofalowym. To też poniekąd przekłada się na kolejny wykres pokazujący czas trwania, okres realizacji tego badania. I widzimy, że aż 82% tych wszystkich złożonych wniosków do ABM-u w ramach konkursu epidemiologicznego to wnioski, których okres realizacji trwa od 73 do 120 miesięcy, czyli do 10 lat. To jest jedyny konkurs ogólnie, jeśli chodzi o ABM, w którym okres realizacji badania jest aż 10-letni. Kolejny wykres przedstawia nam zastosowanie metod sztucznej inteligencji. Tutaj panowie w ramach sesji VIP bardzo dużo już na ten temat rozmawiali, przedstawiali mnóstwo zalet, możliwości wprowadzenia sztucznej inteligencji do różnego typu badań klinicznych. Ja natomiast widzę bardzo duże pole do popisu w kontekście badań epidemiologicznych i tutaj też zresztą wnioskodawcy również w 67% wszystkich złożonych wniosków zaplanowali wykorzystanie sztucznej inteligencji, co bardzo nas też bardzo cieszy.
Biobankowanie. Również punkt, który był już poruszony podczas sesji VIP. Ja pozwolę tylko sobie tutaj zwrócić Państwu uwagę, że aż prawie 80% wszystkich złożonych wniosków tyczy się biobankowania, czyli będziemy pobierać, czyli wnioskodawcy będą pobierać próbki i potem mogą na podstawie tych próbek analizować gen chociażby danych pacjentów. No i włączenie populacji pediatrycznej. Jeśli chodzi o badania kliniczne, no to nie oszukujmy się, tych badań pediatrycznych nie ma aż tak znowu dużo, natomiast tutaj w przypadku badań epidemiologicznych część wnioskodawców zdecydowała się również na zaplanowanie swojego wniosku, swojego badania z ujęciem populacji pediatrycznej. Nie wszystkie wnioski tyczyły się tylko stricte populacji pediatrycznej, natomiast były takie, gdzie była populacja i dorosłych, i populacja dzieci włączana do badania. Szanowni Państwo, podsumowując, chciałem zwrócić jeszcze raz uwagę na to, że badania epidemiologiczne z pewnością są bardzo istotne. Na pewno ten konkurs, który jest konkursem w pewnym stopniu innowacyjnym, ponieważ jest pierwszą taką inicjatywą w ogóle w Polsce, gdzie alokacja środków wynosi 100 milionów złotych. Mam nadzieję, mamy nadzieję jako ABM do tego, że faktycznie ona pozwoli nam na rozbudzenie potencjalnych badaczy i pokazanie im, że faktycznie można zrobić fajne badanie epidemiologiczne w Polsce za publiczne środki. Dziękuję serdecznie.